Pozdrawiam listonoszy z Końskich. Au. Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie, proszę Państwa, jesteśmy na trasie marszu zimowego na 25 km. 25. edycja. Byliśmy rok temu, kiedy zmagaliśmy się z orkanem. Z orkanem, który chciał nas przewiać, ale nas nie przewiał. Znowu zaczynamy w Końskich. Za nami inni uczestnicy, ci idący nieco wolniej od nas. My natomiast dzisiaj atakujemy 25 km do Kornicy. Tak jak rok temu do Kornicy również szliśmy, ale wówczas przemierzaliśmy wschodnimi częściami i północno-wschodnimi rubieżami gminy Końskie. Tak dziś przez południe, przez niebo, potem przez południowy zachód, czyli przez Brody, potem przez Stare Brody, które są już na zachodzie, Modliszewice, potem przez kolejne miejscowości aż do Kornicy. I w tej Kornicy będzie znowu meta na 25 kilometrze. Drodzy Państwo, przypominam takie najważniejsze wiadomości. W 1145 roku pierwszy raz nasze miasto Końskie zostało wzmiankowane. W latach 1220-1224 Iwo Odrowąż, dobrze nam znany biskup, o którym już zresztą nawet shorta nagrywałem, zakłada tu pierwszy kościół. Ważną postacią, wybitną postacią jest wielki kanclerz koronny Jan Małachowski. To on dzięki swoim staraniom najpierw w 1729 roku nadaje przywileje właśnie Końskim, a potem dzięki jego staraniom w 1748 roku właśnie Końskie otrzymują prawa miejskie. I tak właśnie propos Jana Małachowskiego zaczynamy przy parku klasycystycznym, który jest naokoło przepięknego, klasycystycznego pałacu wybudowanego właśnie przez Jana Małachowskiego w 1740 roku.
Jak widzicie, moi drodzy, cały czas nasza trasa idzie przez las. Takim rymem sobie zarzuciłem w tym momencie. Moi drodzy, mamy 9 km na koncie, a za chwilę dojdziemy do nieba. Do nieba, słynnego nieba, które często przewija się na tych koneckich marszach, maratonach, ultramaratonach. I tam będzie kolejny punkt kontrolny. Tam będzie chwilowa przerwa, a potem przez kolejny las będziemy szli w stronę Brodów. No i właśnie, proszę Państwa, za naszymi plecami miejscowość Niebo. O, tutaj będziecie mogli za chwilę zobaczyć ten napis, że Was nie okłamuję. Popatrzcie, jesteśmy w niebie, a jakbyśmy poszli dalej prosto, to byśmy doszli do piekła. Witajcie dalej na kolejnym punkcie, dalej w lesie, w stronę miejscowości Brody, a po naszej prawej stronie szczyt Jelenia, 276 metrów nad poziomem morza. Tak naprawdę na tej trasie jeden, jedyny szczyt, jaki można dzisiaj osiągnąć. No, nasza trasa jest teraz trochę taka, jak widzicie, błotno-wodna, więc trzeba było zwolnić i trzeba uważać, żeby nie wpaść do wody. Także widzimy się już po tej bardziej asfaltowej części w miejscowości Brody. No i moi drodzy Państwo, weszliśmy do miejscowości Brody. Mieliśmy spotkanie z supportem. A Brody, które między XVII a XX wiekiem należały do klucza Mieroszowickiego. Ale o tym, o samych Mieroszowicach dowiecie się za czas jakiś, bo oczywiście przez tą miejscowość przechodzić będziemy. Na razie idziemy chodnikiem wzdłuż asfaltowej drogi do przysiółka Stare Brody i stamtąd skręcimy na północ już w stronę części zachodniej czy północno-zachodniej części gminy Końskie, w stronę właśnie między innymi Modliszewic. Jak dotarłeś do tego miejsca wraz ze mną, zostaw łapkę w górę i daj suba, bo większość z Was, która mnie ogląda, nie subskrybuje mojego kanału. Lecimy po 5000 subów. Au!
Dotarliśmy, proszę Państwa, do drogi krajowej numer 42. W miarę bezpiecznie przekraczamy ją. A teraz wchodzimy dalej w teren leśny. Podchodzimy pod szczyt górki kolejnej, bezimiennej, która może mieć około 285 metrów nad poziomem morza. No i co? I za chwilę powinna być jakaś wieża widokowa. Przynajmniej tak było na mapie. No i co, moi drodzy widzowie? Obiecałem wam wieżę. Jest i wieża. Może to nie jest wieża widokowa. Jakiś domek tam na górze. Listonosze, którzy przychodzą z listami i muszą się wspinać na samą górę, to mają ubaw popachy. Pozdrawiam listonoszy z Końskich. Au. Dotarliśmy, proszę Państwa, pod wejście do Muzeum Polskie Drogi. To tu znajduje się około 300 eksponatów samochodowych, motorowerowych, rowerowych, motorowych i tak dalej, i tak dalej. Autobusy, tiry, ciągniki, wszystko, wszystko, łodzie, wszystko, wszystko, co zostało wyprodukowane na ziemiach polskich. Jednym z najstarszych tutaj takich samochodów, jeśli można tak powiedzieć, jest motor Orle, który powstał w 1933 roku. I on jest jednym z tych eksponatów, którego możecie zobaczyć tylko tutaj. Także jeżeli będziecie, nie tak jak my, szli na trasie marszu, ale będziecie chcieli tutaj być gdzieś w okolicach Końskich, to zapraszam do Modliszewic. 2 km od Końskich można zobaczyć zabytki samochodowe wyprodukowane na ziemiach polskich i kolekcjonowane i pielęgnowane. Także my ruszamy dalej w stronę Bastejowego Dworu Obronnego. Jesteśmy, proszę Państwa, w Modliszewicach. Jak widzicie, za naszymi plecami dwór obronny, bastejowy dwór obronny wybudowany w XVI wieku przez rodzinę Modliszewskich, którzy zaproponowali projektowanie tego akurat miejsca architektowi włoskiemu, słynnemu Gucciemu. Dwór bastejowy na planie prostokąta 11 na 27 metrów.
W XVIII wieku ten zamek przejmują Małachowcy i oni właśnie do miejsca bramnego dobudowują kuźnię i ją odbudowują. I to właśnie za ich czasów ta część jest odbudowana. A ta miała zostać już budowana za Tarnowskich, czyli po II wojnie światowej, ale ciągle nie ma pieniędzy i szkoda, bo naprawdę ma potencjał to miejsce, żeby zostać rozbudowane, odbudowane i super miejsce na wycieczki. Weszliśmy, proszę Państwa, do Proćwina. Miejscowość ta również między wiekiem XVII a XX była w kluczu mieroszowickim. No i co? Ostatnia tak naprawdę miejscowość przed Kornicą, przed samą metą. I za chwilę dotrzemy do stacji kolejowej, a za stacją skręcimy w prawo do domu wiejskiego w Kornicy i spokojnie będziemy patatajować już do mety. Proszę Państwa, po naszej prawej stronie stacja PKP Kornica i ponownie zakończony marsz na 25 km. Godzina 12:19, a więc cała trasa zajęła nam 4 godziny i 9 minut, 9-10 minut. Oczywiście dokładniejszy czas będzie na pomiarze tutaj od naszego kolegi Michała, który z nami idzie całą tą trasę i będziemy wtedy mogli powiedzieć co i jak. Także wiejski dom, jesteśmy na mecie. Au! O, popatrzcie sobie. O, tu macie. Ponownie. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.